Witam bardzo serdecznie wszystkich tutaj zgromadzonych na warsztatach serowych. Nazywam się Grażyna Połczyńska, prowadzę gospodarstwo rolnicze w Skrzynnie. Między innymi tam też hoduję kozy, z których to uzyskujemy wspaniałe sery. Dzisiaj opowiem troszkę o serze, o mleku i jego pochodnych. Jak wiemy, ser podstawowe źródło białka w naszej diecie i może powiecie mi, ile potrzeba na dzienne zapotrzebowanie na przykład, żeby wypić mleka koziego, żeby całkowicie zaspokoić sobie dzienną dawkę w białko organizmu. Czy wie ktoś? Nie. To powiem, że nie całą szklankę. Niecała szklanka mleka wystarczy, żeby nasz organizm był w pełni uzupełniony w białko. Sery kozie polecam wszystkim tym, którzy mają skazę białkową, którzy nie tolerują innego mleka. Kozie mleko niweluje wszystkie właśnie choroby, egzemy. Można je śmiało pić, podawać dzieciom maleńkim, nie gotując, podawać je surowe. I wiecie, <clears throat> dlaczego na przykład mleko krowie jest żółte, a mleko kozie białe? Bo ono jest takie białe. Dlatego, że mleko kozie nie ma karotenoidów. To jest takich pomarańczowych kuleczek, które ubarwiają mleko kozie i dają też krowie i dają też między innymi często gęsto uczulenia. Powiem jeszcze, że mleko kozie zawiera bardzo dużo białka, cynku, kwasu foliowego, witamin z grupy B i A. I z mleka koziego możemy robić naprawdę, nawet ci ludzie, którzy nie tolerują mleka, to z mleka koziego wytwarzając pierogi, wytwarzając, my będziemy tutaj właśnie robić sałatkę serową, którą wszyscy tutaj chyba już znają i wiedzą, że jest naprawdę, naprawdę wspaniała. Poza tym mleko kozie niweluje i likwiduje w bardzo dużym stopniu komórki nowotworowe. Ludzie, którzy chorują na cukrzycę, stwardnienie rozsiane, powinni właśnie pić, ci, którzy nie tolerują właśnie białka, powinni pić jak najwięcej, jeść serów przede wszystkim, czy mleka kwaśnego. Miałam koleżankę, która W młodym wieku bardzo prężna kompozytorka zachorowała na nowotwór krwi. No i powiedział jej, ona w Szwajcarii pracowała, tam komponowała i lekarz powiedział jej w ten sposób: Kaśka, ty wyjeżdżaj na Kieleckie Piaski, kup sobie tam ze 40 kóz i tam chodź za tymi kozami i to, co koza będzie jadła, to zbieraj i ty i jedz też. I ona mówi, no co ty, niepoważne, no przecież ja, a jak koza zje jakąś truciznę? Otóż nie. Koza nie zje to, co jest szkodliwe, koza nie zje. A nawet jak zje, to ona w swoim organizmie ma takie przeciwutleniacze, które wydalają z jej organizmu to, co złe, a przyswajają tylko i wyłącznie to, co jest dobre. <clears throat> Także to by było. Dlaczego sery kozie są takie drogie? Ponieważ kilogram sera koziego kosztuje około 130 zł. Ano dlatego, że na przykład koza potrafi dać <laughs> 15 litrów mleka na raz i ma 4 cycki, krowa, a koza ma tylko 2 <laughs> cycki i daje najwięcej 4 litry mleka. To jest po prostu ta różnica. I żeby uzyskać na przykład kilogram sera, trzeba ogrzać 5 litrów koziego mleka. Teraz może zrobimy sobie sałatkę serową, taką jak ser. Można jeść na słodko, na słono, można jeść też taki, jaki on jest. Tu przygotujemy sałatkę i poproszę tutaj jeszcze jedną koleżankę do pomocy. Bardzo proszę. Kroimy pomidor, one są już umyte pomidorki.
Jeszcze jeden noża jeden.
Pokroimy ogórki w kostkę, pomidor nie tak równo, tak jak po prostu, jak nam. Tak, tak, może być z tym na zielono. To było, tak, może być tak na 4 i siekamy. Zrobimy sałatkę i będziemy ją jedli właśnie z masełkiem. Tu bym chciała, żebyśmy tak. I będziemy jedli ją z masełkiem i przygotujemy też pierogi. Pierogi przygotujemy i na słodko, i na słono. Zobaczycie, jak smaczne potrafią być pierogi z sera koziego. Wydaje mi się, że ten, kto lubi ser kozi, nigdy w życiu by się nie zamienił na ser krowi. Tak, proszę. Takie o kosteczki. Potrzebowałabym jeszcze jedną miseczkę, Basiu, żeby przełożyć, bo to może będzie za dużo tego, co?
Tam przez okienko wodeli.
Z mleka koziego też możemy zrobić bardzo dobry bunc. To jest po wydoju, mleko zalewa się w górach, o dziwo, to nie kupujemy na pewno oscypków z mleka.
Gdzie ogórki? Tu kładziemy.
Tak, ani koziego, ani owczego, tylko mleka krowiego.
Jeden starczy, starczy.
Bo gdyby było z mleka koziego, to te oscypki byłyby bardzo jasne i bardzo mięciutkie.
Ponieważ nie ma cholesterolu twardego.
No.
Daj pomidora, będę kroić.
Do tego dodajemy też, tutaj wkroimy troszkę ogórka zielonego, papryczki, pomidor, damy koperku zielonego i pietruszki i czosnku. Czosnek wygnieciemy, a tutaj wysypiemy, posypiemy. Bardzo dobry jest też ser z dżemem, z miodem, przepyszny.
Inaczej na słodko.
Tak, na słodko. No jemy w różnych postaciach. Pierogi bardzo dobre są. Ja już nie wołam ruskie, tylko ukraińskie. Albo na słodko i na słono.
Jeszcze jednego pomidorka.
A ja wiem, no można skroić, tak, tak. Czym więcej na przykład damy różnych warzyw i naprawdę takich różności, ta sałatka serowa będzie lepsza i smaczniejsza.
Ona wszystko przejmie.
Tak. My ze stowarzyszenia, jeżeli gdzieś wyjeżdżamy, to wszędzie towarzyszy nam sałatka serowa i często, gęsto zdobywamy nagrody właśnie za smak i walory smakowe i w ogóle konsystencję sałatki serowej.
Może są jakieś pytania? Może chciałybyście coś zapytać się?
Ja bym się chciała zapytać, co do tego mleka się dodaje krowiego, bo nie wyprostowałaś tego.
Może te pierożki.
Koziego nie.
Do koziego?
Do sera.
Do krowiego, żeby zrobić
No właśnie, zapomniałam. O, podpuszczkę właśnie. Zapomniałam. Dobrze, że koleżanka mi...
No musiałaś nas zawstydzić.
Dobrze, super, bardzo dobrze. Super, to znaczy, że wszyscy bardzo słuchają i wiedzą, wyłapują mnie.
Tak. I biorą czynny udział.
Tak, tak, bardzo.
I jeszcze taka ciekawostka, wiecie dlaczego jest tak dobre mleko kozie?
Może te pierogi przynieść już, czy jeszcze?
Co?
Dlaczego tak jest
Przynieść te pierogi już
Tak,
zdrowe?
tutaj, żebyś omówiła?
tak, tak.
Dobra.
Bo mleko kozie trawi się w naszym organizmie 1,5 godziny, a
To znaczy pół misku przyniosę, na pół misku przyniosę.
Tak, tak, tak.
mleko krowie 12,5 godziny. Dlatego jest lekkostrawnym produktem. Na którym? Na tym? Na dziurze?
Tak, tak, na tym.
Czekaj, tylko trzeba to, dobra, przekroić, bo się...
Tak. Nie.
Widzisz?
Dodajemy czosnek. Czosnek jest nieodzowny. Wszędzie, w każdej kuchni jest zdrowy. A wiecie, co wyczytałam? Że tak jak ziemniaki są bardzo niezdrowe, gdzie mają te kiełki, tak czosnek powinniśmy sobie sadzić w domu i spożywać jak najwięcej z kiełkami. Dlatego ja tutaj robię z kiełkami.
Może podstawy ten ser omów, jak to mówi.
Trzymaj.
A słuchajcie, tutaj mamy pierogi na słodko, tak?
Mamy podstawę.
I takie, i takie dałeś? Tak. To tutaj moja koleżanka będzie pomagać.
Chyba wystarczy.
Weź jeszcze czosnku, jeszcze jeden ten. Jeszcze jeden ten, sól. A tutaj chciałam wam powiedzieć, że tutaj mamy pierogi zrobione na słodko i na słono. I idzie odróżnić te, które są na słodko, a te, które są na słono. I to są pierogi, przepołowimy je, żeby zobaczyć. O, tu jest ser. Pyszne. Zaraz damy do skosztowania.
Mogę smarować je?
Puścimy to w obieg, żeby do poczęstowania, żeby każdy się poczęstował, zobaczył.
Do poczęstunku.
To już chyba sfilmowane. Ser kozi jak...
Daj. Ze dwa pół miski daj. Na kanapeczki daj.
Już.
Nie, jeszcze. Pani Sylwia, Wiecie, zrobimy kanapki czy nie?
Tak, tak.
No to już, nie, to już.
No, nie szkodzi na chleb nożem. Jest tu łyżka.
Łyżki? Tam jest łyżka.
Nóż, nożem.
Można. Może tego sera, może tego masła, to może osobno posmarujemy.
Najpierw.
Tylko wiesz, mały damy.
Słuchajcie, ja chcę zrobić parę kromek z samym masłem, Basiu, żeby skosztowały dziewczyny.
Tak myślę, tak. Ja zrobię twarożkiem.
Tak, tak.
No i twarożek tutaj.
Tutaj właśnie dostałam pytanie od koleżanki, jak powstaje ser. Ser prosta, najprostsza rzecz. Ze świeżego mleka, które doimy, czy to od kóz, czy to od krów, odstawiamy w ciepłe miejsce przynajmniej 12-14 godzin. Mleko kozie bardzo szybko, dlatego że ma bardzo dużo żywych kultów bakterii, więc ono bardzo szybciej się zakwasza jak mleko krowie. Po 12 godzinach, ja z reguły to robię to na drugi dzień, ogrzewam w temperaturze 35-38 stopni, odstawiam do wystygnięcia, no i później przecedzamy przez tetrę czy przez sito specjalne i powstaje ser smakowity. Tutaj przygotowaliśmy właśnie kanapki z sera i z masła. Z naszej sałatki serowej i z masła, które zrobiliśmy też tutaj, tak jak widać było na zdjęciach. Myślę, że będą pyszne i smakowały wykwintnie.
No już można tu podać.
Proszę. Bardzo smakowite, proszę tam dawać do poczęstowania, będziemy nosić, będziemy częstować. Narobiliśmy całą miskę, więc... A sól dawaliście? No, sól. Tutaj nie dałam soli z tego względu, że każda niech sobie posoli. Macie sól, Basiu?
Jest.
No, więc podamy sól, żeby sobie każda posoliła, ponieważ sól jest niezdrowa, a nie każdy ją lubi.
Sami dzieci, ale sami dzieci. Sami dzieci.
To weź sól, Basiu.
Już, już, poczekaj, jeszcze zjadłem chlebek z masełkiem. Masełkiem zrobię.
Proszę bardzo.
My przy takim stole suto zastawionym w nabiał robimy często, bawimy się, śpiewamy, organizujemy różne biesiadne potańcówki i świetnie się przy tym bawimy, przy zdrowym jedle. Tak. I co, czy smakują se pierożki? Super. Tak? Masło, ser, wszystko dobre. To jest czysty serek, a tu jest...
Rób kanapeczki. Już zrobiłaś sobie?
No kozy poszły już w zapomnienie. Tak jak kiedyś kozy były w każdym jednym gospodarstwie i to były żywicielki, w tej chwili to...
W tej chwili to mówią, że koza to ostatnia bieda. Ale to nieprawda.
No to...
Koza jest żywicielką każdej rodziny.
Tak.
Mam dlatego coś wiem, na ten temat nie mogę powiedzieć.
Czemu ty, dziewczę, wreszcie stoisz? Czy ty się rannej, czy ty się rannej, czy ty się rannej rozsypałeś? Czy ty się rannej, czy ty się rannej, czy ty się rannej rozsypałeś? Gdybym się rannej rozsywała, gdybym się rannej rozsywała, to bym w tym lesie, to bym w tym lesie, to bym w tym lesie nie stojała. To bym w tym lesie, to bym w tym lesie, to bym w tym lesie nie stojała. Stanęłabym se na tej górze, stanęłabym se na tej górze i patrzyłabym, i patrzyłabym, i patrzyłabym, jak ja siądę. I patrzyłabym, i patrzyłabym, i patrzyłabym, jak ja siądę. Oj, orze, orze, dominuje, Oj, orze, orze, bo gwizduje, a jego koniś, a jego koniś, a jego koniś podryguje. A jego koniś, a jego koniś, a jego koniś podryguje. Jasino orze, Kasia płacze, Jasino orze, Kasia płacze. Przez ciebie, Jasiu, przez ciebie, Jasiu, przez ciebie, Jasiu, Janek płacze. Przez ciebie, Jasiu, przez ciebie, Jasiu, przez ciebie, Jasiu, Janek płacze. Utraciłam go zielonego, utraciłam go zielonego. Nabyłam sobie, nabyłam sobie, nabyłam sobie płaczącego. Nabyłam sobie, nabyłam sobie, nabyłam sobie płaczącego. Świeci słoneczko w okno moje, świeci słoneczko w okno moje. Zasmuciło się, zasmuciło się, zasmuciło się serce moje. Zasmuciło się, zasmuciło się, zasmuciło się serce moje. Serce i duszę tobie dałam, serce i duszę tobie dałam. Bo cię na wszystko, bo cię na wszystko, bo cię na wszystko pokochałam. Bo cię na wszystko, bo cię na wszystko, bo cię na wszystko pokochałam. Bo cię na wszystko pokochałam.
I słuchajcie, tym pięknym, biesiadnym zakończeniem <clears throat> zakończyliśmy właśnie warsztaty serowe. Dziękuję bardzo wszystkim za obecność, za tak liczną obecność i zapraszam na następne. Dziękuję bardzo.